Dlaczego większość starszych ludzi wydaje się wygasać po 80. roku życia? Nawet ci, którzy byli bystrzy i radzili sobie dobrze jeszcze kilka lat wcześniej, często zaczynają się pogarszać. Prawda jest taka, że większość ludzi zakłada, że to, co się dzieje po 80. roku życia, jest czysto kwestią genetyki lub szczęścia, ale to daleko od całej historii. W tym filmie przyjrzymy się pięciu niespodziewanym powodom, które są często pomijane i rzadko omawiane, a które wyjaśniają, dlaczego wielu starszych dorosłych ma trudności z długowiecznością lub utrzymaniem zdrowia po 80. Nie są to zwyczajne powody, takie jak dieta, palenie czy ćwiczenia. To głębsze, bardziej subtelne czynniki, które często umykają uwadze, nawet u osób, które robiły większość rzeczy właściwie. Dobra wiadomość jest taka, że gdy już wiesz, jakie to są, możesz zrobić coś z tym. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę stoi na przeszkodzie długowieczności po 80. roku życia i jak chronić się przed tym, póki masz na to czas, zostań ze mną do końca tego filmu. Te pięć niespodziewanych powodów może zmienić sposób, w jaki się starzejesz, zanim będzie za późno. Teraz zaczynajmy. Powód pierwszy. Utrata mikrospołecznego zaangażowania. Jednym z pierwszych i najczęściej pomijanych powodów, dla których wiele starszych osób nie żyje długo po 80, jest cicha zniknięcie tego, co eksperci nazywają mikrospołecznym zaangażowaniem. To nie są twoje głębokie przyjaźnie ani rodzinne zgromadzenia. Te wciąż mają znaczenie, oczywiście, ale raczej małe, pozornie nieistotne interakcje, które kiedyś wypełniały twoje codzienne życie, nawet o tym nie myśląc. Pomyśl, jak często mówiłeś cześć listonoszowi, dzieliłeś się szybkim żartem z kasjerką w sklepie spożywczym, czy kiwałeś sąsiadowi spacerującemu z psem po drugiej stronie ulicy. Te maleńkie momenty kontaktu były nie tylko przyjemne, regulowały twój układ nerwowy, wzmacniały poczucie przynależności i utrzymywały twoje społeczne połączenia w mózgu w gotowości. Ale po 80. roku życia wielu starszych dorosłych przestaje samodzielnie chodzić do sklepu. Zamawiają rzeczy przez internet lub proszą rodzinę o pomoc. Przestają rozmawiać z obcymi, ponieważ ich słuch nie jest już taki jak kiedyś, lub przestają wychodzić na zewnątrz. Po prostu dlatego, że pogoda jest trochę za zimna, albo ich kolana nie czują się stabilnie.
Gdy te małe punkty społeczne zaczynają znikać, znika również coś innego – witalność. Co ciekawe, większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że to się dzieje. Myślą, że po prostu upraszczają swoje życie, ale w rzeczywistości usuwają małe interakcje społeczne, które stymulują funkcje mózgu, poprawiają nastrój i sygnalizują ciału, że wciąż są częścią żywego, oddychającego, codziennego świata. Nie musi być to skomplikowane. Znałem mężczyzn w ich osiemdziesiątkach, którzy pozostali bystrzy po prostu dlatego, że codziennie szli do tej samej kawiarni, mówili cześć do tego samego personelu i kiwali do tych samych trzech osób na rogu. Ten pięciominutowy kawałek ludzkiego kontaktu nie był tylko rutyną, był krwią życia, nadawał ich dniu kształt, utrzymywał ich w gotowości i sprawiał, że czuli się dostrzegani. Jest biologiczny koszt, kiedy to znika. Mózg reaguje na samotność, zarówno tę głęboką, jak i subtelną, jako na stresor, zmieniając poziomy hormonów, zwiększając stan zapalny i osłabiając odporność. Ale co najważniejsze, zaczyna zmniejszać sieci w mózgu odpowiedzialne za pamięć, uwagę i regulację emocji. Prosto mówiąc, sprawia, że czujesz się starszy szybciej. Więc jeśli zauważyłeś, że nie rozmawiasz tak dużo z ludźmi w ciągu dnia lub po prostu przestałeś wychodzić na małe zakupy, przestałeś inicjować kazualne rozmowy lub zacząłeś czuć się niewidzialny w swojej społeczności, nadszedł czas, aby to odwrócić. Te momenty kontaktu, nawet te, które wydają się zapomniane, cicho mówią twojemu mózgowi i ciału, że nadal ma znaczenie. Wciąż jesteś częścią czegoś, a ta wiadomość jest jednym z najpotężniejszych lekarstw na długowieczność. Nie tylko w latach, ale i w duchu. Powód drugi. Nadmierna ostrożność i bezczynność. Innym cichym powodem, dla którego wiele osób nie osiąga daleko po 80. roku życia, jest coś, co na powierzchni wydaje się mądrością – ostrożność. Ale jest cienka linia między byciem ostrożnym a stawaniem się przesadnie ostrożnym. Kiedy ta linia zostanie przekroczona, konsekwencje rzadko są natychmiastowe, ale zawsze kumulujące się. Często zaczyna się to z dobrymi intencjami. Może raz poślizgnąłeś się na schodach lub prawie straciłeś równowagę na chodniku, więc postanawiasz ograniczyć spacery na zewnątrz. Przestajesz się schylać, by sięgnąć po niskie półki lub wsiadać do tylnego siedzenia samochodu. Siedzisz więcej i dłużej.
Ludzie wokół ciebie chwalą twoją ostrożność. Nie forsuj się, mówią, odpocznij. I zanim się zorientujesz, stworzyłeś życie, które jest bezpieczne, ale statyczne. Ale oto, co nikt nie mówi. Kiedy ruch ustaje, również siła ustaje. Nie tylko w nogach czy ramionach, ale w koordynacji, równowadze i wewnętrznej stabilności. Twoje ciało nie jest jak maszyna, która odpoczywa, aby pozostać efektywna. Jest bardziej jak ogród, który wymaga pielęgnacji. Kiedy aktywność spada do strumienia, rzeczy nie tylko pozostają takie same. Osłabiają się. Jednym z pierwszych miejsc, w którym to się objawia, jest rdzeń. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak ważne są te głębokie mięśnie tułowia dla wszystkiego – stania, chodzenia, podnoszenia, a nawet wychodzenia z krzesła. Jeśli te mięśnie są nieużywane nawet przez kilka tygodni, kurczą się. A kiedy się kurczą, twoja równowaga cierpi. Zaczynasz chwiać się, a cykl się pogłębia. Znałem mężczyznę imieniem Walter, 82 lata, który przestał chodzić na wieczorne spacery po tym, jak raz się poślizgnął w deszczowy dzień. Nie złamał żadnych kości, po prostu się przestraszył. Ale ten strach wystarczył. Przeszedł od chodzenia mile każdego wieczoru do siedzenia i oglądania telewizji większość nocy. W ciągu 6 miesięcy stracił 10 funtów masy mięśniowej. Jego nogi czuły się jak galareta. Jego lekarz go ostrzegł, ale szkody już się zaczęły. Walter nie przestał, ponieważ był słaby. Stał się słaby, ponieważ przestał. Nie sugeruję, aby ignorować rzeczywiste ryzyko. Istnieją mądre sposoby na ochronę siebie, korzystając z poręczy, nosząc stabilne buty, oczyszczając ścieżki, a nawet korzystając z laski, jeśli to pomaga. Ale jest różnica między zarządzaniem ryzykiem a poddawaniem się mu. Gdy strach decyduje o twoich ruchach, ciało zaczyna zapominać, jak w ogóle się poruszać. Więc jeśli zauważyłeś, że robisz mniej, nie dlatego, że fizycznie nie możesz, ale ponieważ boisz się, co może się wydarzyć, zwróć uwagę na to. Zapytaj siebie, czy chronię siebie, czy powoli znikam? Bo pozostawanie przy życiu po 80 nie polega tylko na unikaniu upadków. Chodzi o kontynuowanie ruchu, nawet jeśli musisz to robić ostrożniej, wolniej, bardziej świadomie. Ruch to sposób, w jaki ciało przypomina sobie, że wciąż jest potrzebne. To sposób, w jaki twoje systemy pozostają aktywne, jak twój mózg pozostaje czujny, a serce bije z celem. Powód trzeci.
Zburzone cykle snu z powodu nieregularnego naświetlenia. W twoim ciele istnieje cichy zegar, który nie tyka, ale rządzi prawie wszystkim. Twoim nastrojem, metabolizmem, układem odpornościowym, a nawet tym, jak twój mózg naprawia siebie w nocy. Po 80. roku życia ten wewnętrzny zegar, twój rytm okołodobowy, staje się szczególnie wrażliwy. Jednym z największych powodów, dla których się psuje, jest brak wystarczającej ilości światła w ciągu dnia i zbyt dużo światła w nocy. Możesz tego nie zauważyć na początku. Być może zaczynasz trochę więcej sypiać w ciągu dnia, drzemiąc w popołudniowym słońcu, lub może przestałeś regularnie wychodzić na zewnątrz, szczególnie w zimniejszych miesiącach. Możesz włączać telewizor wieczorem lub zostawiać włączone światła do późna, podczas gdy czytasz lub oglądasz film. Każda z tych zmian może wydawać się nieszkodliwa, ale razem cicho mylą ciało co do tego, kiedy powinno być czujne, a kiedy odpocząć. Ciało polega na naturalnym świetle, aby pozostać w rytmie. Jasne poranne światło mówi twojemu mózgowi, że czas obudzić się, by się ruszać i wysłać energię tam, gdzie jest potrzebna. Ciemność w nocy sygnalizuje uwalnianie melatoniny, delikatnego hormonu, który przygotowuje cię do głębokiego, uzdrawiającego snu. Ale gdy twoje oczy nie otrzymują wystarczającej ilości naturalnego dziennego światła, lub gdy twoje wieczory wypełnione są sztucznym blaskiem z ekranów lub lamp, twoje wewnętrzne sygnały zostają pomieszane. W wyniku tego możesz mieć trudności z zasypianiem lub utrzymywaniem snu. Możesz budzić się, czując się ospały, nawet po 8 godzinach w łóżku. Możesz zauważyć, że przez cały dzień energia jest niższa, a pamięć nieco zamazana. Z czasem zakłócenia snu wpływają na coś więcej niż tylko twoją energię. Osłabiają funkcję odporności, czynią twój nastrój mniej stabilnym i zwiększają ryzyko spadku funkcji poznawczych. Jest też kwestia witaminy D, którą ciało naturalnie produkuje, gdy twoja skóra jest wystawiona na działanie światła słonecznego. Po 80. roku życia twoja zdolność do syntezowania witaminy D przez skórę maleje, co oznacza, że regularna ekspozycja na zewnątrz staje się jeszcze bardziej istotna. Bez niej twoje kości, mięśnie i układ odpornościowy doznają strat.
Rozmawiałem kiedyś z kobietą imieniem Helen, która miała 84 lata i czuła się coraz bardziej zmęczona i oszołomiona. Jej wyniki krwi wyglądały dobrze, jej dieta się nie zmieniła, a ona nie brała żadnych nowych leków. Punkt zwrotny. Jej lekarz po prostu zalecił jej spędzenie 20 minut każdego ranka, siedząc przy oknie z roletami szeroko otwartymi oraz wyłączenie ekranów godzinę przed snem. W ciągu 2 tygodni jej sen poprawił się, podobnie jak jej pamięć i nastrój. To nie była nowa tabletka, to było światło. Więc jeśli spędzasz większość swojego czasu w pomieszczeniach z zasłonami zaciemnionymi lub jeśli twoje wieczory wypełniają niebieskie światła z telefonu lub telewizora, nadszedł czas na zmianę. Staraj się wychodzić na świeżym powietrzu w ciągu godziny od przebudzenia, nawet jeśli to tylko na kilka minut na swoim ganku. Pozwól swoim oczom i skórze wchłonąć to poranne światło. Wieczorem przyciemnij światła, aby twoje ciało mogło przygotować się do wyciszenia. Te łagodne rytmy to coś więcej niż wygoda. To kwestia przetrwania. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ciało nie starzeje się tylko z powodu zużycia. Starzeje się również z powodu dezorganizacji, gdy systemy są poza równowagą. Przywracając swoje bodźce świetlne, harmonogram snu i codzienne rytmy, w ten sposób przywrócisz tę organizację. W ten sposób mówisz swojemu ciału, nawet w wieku 85 lat, że wciąż jesteśmy w rytmie, wciąż jesteśmy w ruchu, wciąż jesteśmy tutaj. Powód czwarty. Tłumienie emocjonalne z powodu straty i izolacji. Do czasu, gdy wiele osób osiąga 80. rok życia, doświadczyło więcej strat, niż wiele młodszych osób może sobie wyobrazić. Małżonek, rodzeństwo, przyjaciel z całego życia, czasami nawet dziecko. Podczas gdy świat zewnętrzny może grzecznie oferować współczucie, rzadko dostrzega się, jak te straty gromadzą się, nie tylko w pamięci, ale w ciele. To, co często dzieje się po 80, nie jest tylko żalem. To tłumienie emocjonalne. To powolny, cichy nawyk połykaniu bólu zamiast go wyrażać, zakładania dzielnej maski, ponieważ czujesz, że powinieneś być już przyzwyczajony do tego, lub dlatego, że nie ma już nikogo, kto naprawdę rozumie głębokość tego, co straciłeś. Ale oto prawda. Ciało nie zapomina.
Kiedy żal nie jest przetwarzany, nie jest mówiony, nie jest dzielony, nie jest w pełni odczuwany, nie znika, jest przechowywany. Z czasem ten emocjonalny ciężar staje się fizyczny. Zaczyna wpływać na twój układ odpornościowy, trawienie, sen. Zmienia twoje hormony i wprowadza układ nerwowy w ciągły stan cichego napięcia. I najtrudniejsza część? Dzieje się to w milczeniu. Na zewnątrz możesz wyglądać spokojnie, możesz nawet powiedzieć, że masz się dobrze. Ale jeśli twoje ramiona stały się nieco cięższe, jeśli twoje oddychanie jest nieco płytsze, jeśli twoje iskry przygasły na tyle, że już nie czujesz się jak dawniej, żal może być powodem, nawet jeśli nie mówiłeś o tym od lat. Pamiętam mężczyznę imieniem George, 86 lat, który stracił swoją żonę po 60 latach. Nie płakał zbyt dużo, mówił, że to nie w jego stylu. Twierdził, że jest w porządku. Ale w ciągu roku stracił na wadze, przestał chodzić do ośrodka seniora i miał problemy ze snem. Nie z powodu choroby, ale ponieważ jego ciało nosiło smutek, który nigdy nie został uwolniony. Widzisz, ból emocjonalny nie musi być dramatyczny, aby być szkodliwy. Gdy już zaczyna mieć wpływ na twoje zdrowie, połączenie nie zawsze jest oczywiste. To, co utrzymuje ludzi przy życiu długo po 80. roku, często nie jest tylko siłą fizyczną. To wentylacja emocjonalna. To posiadanie bezpiecznych, otwartych dróg do wyrażenia smutku, lęku i tęsknoty. To możliwość powiedzenia: tęsknię za nią, wciąż jestem zły lub czuję się samotny bez obawy o osąd. Taki rodzaj uwolnienia sprawia, że serce znowu może oddychać, a gdy serce może oddychać, ciało może się leczyć. Dlatego osoby, które żyją długo, mają zazwyczaj jakąś formę ujścia, może zaufanego przyjaciela, dziennik, wiarę, grupę społeczną lub nawet terapeutę, który pomaga im rozwiązać historie, które nosili przez dziesięciolecia. Cokolwiek to jest, zasada jest ta sama. To, co zostaje wyrażone, może być przekształcone, a to, co jest pogrzebane, gnije. Więc jeśli coś w sobie tłumisz, nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że nie wiedziałeś, gdzie to umieścić, nadszedł czas, aby zrobić miejsce. Nie tylko dla twoich emocji, ale dla twojego życia. Bo prawda jest taka, że serce może unieść tylko tyle, zanim zacznie cicho się zamykać. Jeśli chcesz przeżyć po 80. roku życia, nie tylko oddychając, ale żyjąc, musisz pozwolić sobie również czuć.
Powód piąty. Stopniowa utrata codziennego celu. Jednym z najbardziej niewidocznych powodów, dla których wiele osób nie prosperuje po 80. roku życia, jest powolna erozja czegoś, co często traktujemy jako coś oczywistego, dopóki tego nie stracimy, codziennego celu. Nie celu życiowego w wielkim filozoficznym sensie, ale prostego rodzaju, który sprawia, że wstajesz z łóżka rano z czymś do zrobienia, gdzieś do pójścia, kogoś do zobaczenia. Cel nie musi być dramatyczny. To może być podlewanie roślin przed tym, jak słońce stanie się zbyt gorące, karmienie sąsiedzkiego kota, który czeka na twoje drzwi, pisanie listu do wnuczki lub naprawa zawiasu na tylnej bramie. Ale gdy te małe rutyny zaczynają umykać, gdy poranki przychodzą bez powodu do ruchu, a wieczory nadchodzą bez niczego, co warto reflektować, coś wewnątrz zaczyna cicho się zamykać. Ciało słucha umysłu, a kiedy umysł nie widzi już powodu, aby pchać do przodu, ciało podąża za nim. Apetyt spada, ruch zwalnia, a bez celu systemy, które dawniej regulowały twoje zdrowie, zaczynają milknąć. Nie dlatego, że są zepsute, ale dlatego, że czekają na powód, aby włączyć się z powrotem. Jest to łatwe do przeoczenia, ponieważ dzieje się stopniowo. Może twoja cotygodniowa gra w brydża została odwołana, może grupa w kościele przestała się spotykać, może twoja rodzina odwiedza cię rzadziej. Albo twoja starożytna rola jako wolontariusza zakończyła się, gdy zaczęły boleć cię kolana. Mówisz sobie, że to normalne, że to część starzenia się, lecz głęboko w środku czujesz, jak dni zaczynają się zlewać, każda cichsza od poprzedniej. Poznałem kobietę imieniem Ruth, 88 lat, która wydawała się bardziej żywa niż większość ludzi w połowie jej wieku. Nie była bogata, nie była w doskonałym zdrowiu i nie była otoczona dużą rodziną, ale miała jedną rzecz, która nigdy nie zniknęła z jej rutyny. Co poniedziałek pisała kartki pocztowe do osób starszych w swoim kościele. Co czwartek gotowała zupę, która była potem mrożona dla lokalnego schroniska. Każdego dnia około godziny 15 siadała przy oknie, aby obserwować dzieci z sąsiedztwa wracające ze szkoły. Znała ich imiona, kiwała im, a one też kiwnęły w odpowiedzi. To nie było luksusowe, ale nadawało jej dniowi strukturę, rytm serca i ciągłość życia. I to jest sekret, o którym nikt nie mówi. Ciało pozostaje przy życiu tak długo, jak wierzy, że jest potrzebne.
Cel, nawet ten najmniejszy, to jak paliwo. Mówi twoim komórkom, aby nadal naprawiały, twoim organom, aby nadal funkcjonowały, a twej głowie, aby nadal uczyła się. Kiedy tracisz to poczucie istotności, kiedy czujesz, że twoja obecność nie ma znaczenia dla nikogo lub niczego, płomień zaczyna się przygasać. Dlatego ludzie, którzy żyją dłużej niż 80 z gracją i witalnością, zazwyczaj mają coś, co kotwiczy ich dzień. Może to być ogród, zwierzę, dziennik, rytuał, telefon, czy nawet prosta poranna modlitwa. Co ważne, nie chodzi o skalę, ale o konsekwencje. To świadomość, że kiedy otworzysz oczy rano, jest powód, aby wstać. Więc jeśli czujesz się trochę zagubiony, jakby twoje dni straciły kształt lub sens, nie ignoruj tego. To nie tylko smutek, to sygnał. Twoje ciało prosi o rytm, strukturę, łączność, o cel. Bo na końcu dnia długowieczność nie polega tylko na biciu serca, chodzi o pragnienie, aby serce biło. To ciche pragnienie, aby wciąż iść naprzód, pozostać w kontakcie, nadal mieć znaczenie. To właśnie niesie ludzi poza 80 w życie, które wciąż wydaje się pełne. Ostateczne myśli. Gdy zbliżamy się do końca tego filmu, chcę zostawić Cię z prostą, ale potężną prawdą. Większość ludzi nie gaśnie po 80 roku życia z powodu pojedynczego momentu. Nie jest to diagnoza, upadek ani urodziny, które nagle zmieniają wszystko. To powolne, ciche wygasanie nawyków, rytmów i powodów, aby pozostać zaangażowanym. Często te zmiany są tak subtelne, tak stopniowe, że nie zdajesz sobie sprawy, co się dzieje, dopóki coś wewnątrz nie czuje się słabiej niż kiedyś. Ale dobra wiadomość jest taka. Tak jak te zmiany zachodzą powoli, mogą również być odwracane powoli. Jeden spacer na zewnątrz, jedna dodatkowa rozmowa z kimś w sklepie, jeden mały rozciąg w poranku, jedna rzecz, którą zrobisz dzisiaj. Nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że przynosi strukturę, łączność lub sens. Tak zaczynasz zmieniać sytuację na lepsze. Przypomnij sobie 5 niespodziewanych powodów, które omówiliśmy. Który z nich zaskoczył cię najbardziej? Który wydawał się nieco znajomy? I co najważniejsze, na co jesteś gotowy działać nawet w mały sposób, zaczynając od dzisiaj? Bo prawda jest taka, że masz więcej mocy niż myślisz, nie by zatrzymać proces starzenia, ale by zmienić sposób, w jaki się starzejesz.
Jeśli jesteś gotów pozostać czujny na ciche zmiany, chronić swoje rytmy, zabezpieczać swój cel i pozwolić sobie odczuwać to, co trzeba odczuwać, to istnieje duża szansa, że nie tylko dojdziesz do 80, ale również przeżyjesz to pełnią życia, głęboko i na swoich warunkach. Dziękuję, że do nas dołączyłeś. Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą dzisiaj się nauczyłeś i jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich dzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polub go, subskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, który informuje i inspiruje. Dziękujemy za oglądanie i czekamy na Ciebie w kolejnym filmie.